Włączyli mi kurwa telefon. Cweluchy. Przepuszczę ogólnie cweluchów, no bo przecież gdzie świnie przodem. Wjeżdżałem, dwa cweluchy, wyjeżdżam, dwa cweluchy. Jeszcze kurwa jakaś przed... To stary cweluch. Z tego. Oj, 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 no tak. Cweluchy, bo tutaj będę skręcał, to cweluchy. Pokazałem mu many many, kurwa. Ja pierdolę. I pełna pizda już idzie, jak on widzi, że będę skręcał, to przepuściłem, no bo co będę kurwa cwelucha hamował. Ja. Właśnie kamery i G P S-y, no i oczywiście jebane cweluchy w akcji. Ja pierdolę, normalnie ręce opadają. Jebane kurewki pierdolone. Grajoszkowe kurewki. Do Rząśni na cmentarz. Yy, parkuję auto. Za mną jedna klapa otwarta w górze. Cweluch stoi i tam coś patrzy. Wychodzę z cmentarza. Przed, znowuż przed moim autem znowuż klapa otwarta, znowu coś w bagażniku patrzy. Ja pierdolę. Tylko mnie tak obserwują za winkla im. Co jebnie w łeb, to to robią. No kurwa mać. I to stare cweluchy jebane. Także tak wygląda u mnie Wszystkich Świętych. I szczury w akcji. Grajoszkowe. Jebane kurewki.